Zobaczcie, a jeszcze mam dla Was taką niespodziankę. Bardzo fajny produkt. Pomysł na prezent dla młodej mamy. Genialny gryzak dla dziecka. I mam go na sobie. Tada! Te korale są silikonowe. Fajnie wyglądają u mamy. Na pewno jej się przydadzą. I zobaczcie, są mięciuteńkie, to jest bezpieczny silikon do gryzienia dla dziecka. Na pewno się sprawdzi, na przykład kiedy tulimy dziecko, a coś musimy zrobić jedną ręką. Każda mama ma to opanowane do perfekcji. I na kawie z przyjaciółką dziecko ma się czymś zająć i bardzo też pomaga w okresie ząbkowania. Fajny produkt, bo spełnia wiele funkcji. Do tego jest ładnie zapakowany, więc jak już wspominałam, świetnie się sprawdzi na prezent. Zapraszam Was do mamagama.pl po więcej fajnych produktów dla Was i dla Waszych dzieci.